O Jezu, ja nawet nie wiem, kiedy ten cios poleciał.
Nawet nie zdążyłem.
O, to dosłownie dwadzieścia sekund, ale tam była wymiana bez myślenia, bez myślenia po prostu na pałę lecimy i no, co by było.
Ale takich walk potrzebowaliśmy. Tak.
Witam serdecznie, jestem Andrzej Stopczyna, wiadomo fotografa. Jesteśmy na gali B F C dwanaście, a ze mną włodarze. Witam serdecznie.
Cześć, Adam.
Cześć, Toro.
Witam. Panowie, e, pierwsze takie moje pytanie. Ja generalnie e, o takiej formule walk, jaka tutaj się odbywa u was, e, dowiedziałem się niedawno od Michała Wlazło, gdzieś tam u niego w mediach społecznościowych zaobserwowałem, e, że coś takiego się u nas dzieje. Skąd u was pomysł na takie coś?
No ogólnie pomysł powstał w ten sposób, że jakiś czas temu, trzy lata temu, y, odpaliłem na Netflixie Fight Club <laughs> i stwierdziłem, że kolega właśnie Tornikę ma swoją własną salkę i może zrobimy to u niego. No i on powiedział, że spoko, możemy działać, no i tak coś zaczęło. Od piwnicy trzydziestu osób, no teraz jak widać skalujemy.
E, no dobra, e, bo generalnie patrzy się na to fajnie. Ja jestem w ogóle pod wielkim wrażeniem, e, jak można stworzyć z żywych ludzi e, tak naprawdę ring e, i kurczę,
Jeszcze da sił energii.
da-, daje to energię i wzbudza tyle emocji w ogóle w ludziach.
No tak, bo dzięki temu po prostu ludzie tworzą ten ring i uczestniczą w walce. No a przede wszystkim też jest zasługa ochrony, prawda? Na to bardzo zwracamy uwagę, żeby nikomu się nic nie stało.
Przez to, że ludzie tak się ustawili blisko, to jakby wszyscy się sami nakręcają i dlatego jest taka atmosfera, jaka jest, to wszystko przez to, że stoją blisko. Gdyby stali na jakichś trybunach czy coś, nie byliby w stanie tego tak bezpośrednio poczuć, więc to wszystko o to chodzi.
No na pewno.
Przy stolikach, dokładnie.
Tak, przy stolikach,
To, to, nie, to nie jest to, to nie jest to z
Nie, no
przy stole.
piwkiem.
tutaj te mają tak naprawdę kontakt, nie? Z zawodnikiem.
Tak, tak, po lepiej żyć po prostu, tutaj
Tak, tak. No, nie widać.
Tak, <laughs> widać, tak.
właśnie grałem.
Słuchajcie, e, w tej edycji zmieniły się trochę przepisy, e, zmniejszyły się rękawice, e, tak samo weszły ujemne punkty za klinczowanie. E, skąd taka, taka decyzja?
Chcieliśmy uniknąć tego, że było dużo klinczu i po prostu ludzie się do siebie kleili, w sensie to po prostu się źle oglądało, więc doszliśmy do wniosku, że mniej klinczu, więcej po prostu bitki.
Tak. Też jeśli chodzi o rękawice, to w sensie nie weszło od tej edycji y, mniejsze. Na dziesiątej edycji mieliśmy już takie same jak teraz i na jedenastej po prostu w produkcji rozmiar był napisany osiem, ale <laughs> wyszło troszkę większe,
Mhm.
Była dyszka.
ale teraz już dopilnowaliśmy tego, żeby, żeby to były ósemki, ale jak są już wagi ciężkie powyżej dziewięćdziesięciu kilo, to im się po prostu już ręce nie mieszczą tak małych, więc wagi powyżej dziewięćdziesięciu kilo walczą w dziesiątkach.
No.
Dobra, panowie, podsumujemy dzisiejszą galę. E, jaka walka według was e, najlepsza, że tak powiem? E, kto was, kto was zaskoczył? E, bo też były wa- walki debiutanckie. Jak oceniacie tych debiutantów, którzy się dzisiaj pokazali?
Ogólnie na tej edycji było mega dużo debiutantów i pokazali naprawdę mega dobre walki. Poziom był naprawdę mega wysoki moim zdaniem w porównaniu do ostatniej edycji. Moim zdaniem chyba pierwsza walka też była taka zaskakująca.
Y
Tam chłopak, mimo że dostał chyba cztery knockdowny na wątrobę coś, to i tak wstawał.
No naprawdę byłem zajarany, więc to akurat byłem...
Tak.
W sensie szczerze pierwszej nie widziałem, ale moim zdaniem no, ostatnia walka to jest jakby historyczna walka w naszej organizacji, takiej walki jeszcze nie było.
No pierwsza obrona pasa.
Widzieliście zre- pierwsza obrona, też sam poziom walki, jakby brutalność, ta krew, nos był przestawiony, widzieliśmy wszyscy. No czegoś takiego nie widzieliśmy, no naprawdę to była najlepsza walka w historii całego B F C od y, pierwszej edycji do teraz, naprawdę.
No ja ci powiem, że ja wyglądałem podobnie tak jak ty, ale ja akurat wtedy byłem na gali Krwawego Sportu i też byłem w szoku, mówię, kurde, też miałem, że tak powiem, miejsce pierwsze, bo, bo przy ringu akurat robiłem zdjęcia wtedy, nie, nie, nie nagrywałem wywiadów i wychodziłem cały właśnie tak w centkach jak ty.
Ale powiem, że to jest akurat, to była jedna z naszych najmniejszych edycji, więc po prostu przez to, że są wakacje, więc zapraszamy na grudzień, bo szykujemy coś naprawdę grubego. I wtedy myślę, że będzie dziesięć razy więcej emocji i będzie to turniej o dziesięć tysięcy złotych w wadze dziewięćdziesiąt kilo, na ośmioosobowy.
No to ja już wam powiem, że składam akredytację, e, podanie o akredytację, także na pewno będę pisał. E, według mnie, ja tak patrząc tutaj trochę e, i tutaj zerkając i zerkając sobie z góry na te walki, no to dla mnie walka numer dwa, druga walka, no to tam był ogień od samego początku do końca. Ja podziwiam tych chłopaków, którzy te trzy rundy, pomimo tego, że to jest, to są dwie minuty, minuta odpoczynku, ale w, w tych warunkach, nie, nie ukrywajmy, tam tak,
No tak, jest konserwa, naprawdę brak tlenu, w sensie to się wydaje, ale naprawdę przez to, że jest ludzi tak mega blisko, jakby tworzą ring, to po prostu zabierają też tlen i to nie jest to samo, co na ringu dwu, dwuminutówki.
tak.
No.
Ale to jest walka numer trzy była bardzo fajna, dziewięćdziesiąt cztery kilo, naprawdę było czuć te bomby.
Też, tak. Nie, nie pamiętam walki chyba numer pięć albo sześć, tam gdzie był taki szybki knockout. Nawet nie zdążyłem.
O Jezu, ja nawet nie wiem, kiedy ten cios poleciał.
O, to dosłownie dwadzieścia sekund, ale tam była wymiana bez myślenia, bez myślenia po prostu na pałę lecimy i no co by było.
Ale takich walk potrzebowaliśmy. Tak. <laughs>
E...
Obrona.
<laughs> Słuchajcie, e, czyli wiemy już wstępnie, że grudzień. E, ja na pewno będę pisał do was akredytację, a coś więcej wiemy, jaką datę gdzieś... E...
Końcówka listopada albo początek grudnia, Warszawa, co, no ten turniej, będzie dużo też niespodzianek, ale też nie chcemy odkrywać.
<laughs> Początek grudnia, Warszawa. Ekstra fighty też będą. I będzie jedna walka o pas, jeszcze nie będziemy zdradzać w tej kategorii wagowej, a, ale coś fajnego szykujemy.
Będzie grubo, będzie grubo.
Będzie grubo. To była taka gala naprawdę przejściowa, a i tak wyszła, bardzo jesteśmy zadowoleni, bardzo.
Zajebiście. <laughs>
Tak, bo tu tak naprawdę nie było zbyt wiele walk, bo tu było osiem walk, osiem walk.
Tak. O, osiem walk. Też ludzi było niewiele, ale naprawdę
Tak, ale nie no, emocje, powiem wam, że naprawdę ja jestem pierwszy raz i bardzo chętnie przyjadę drugi raz na
bardzo nam, bardzo nam miło.
Bo nam też zależy na tym, żeby po prostu jakby, jak są te walki, też na przykład nie robimy mega długich przerw, tylko po prostu, żeby to było płynne, żeby też jakby ludzie nie byli zdenerwowani tym, że jest walka dwadzieścia minut przerwy.
kolejną edycję. Tak.
To nie, to nie jest u nas, po prostu u nas jest od początku do końca jest ogień. W ten
Tak.
No, chcemy cały czas zbudować to napięcie i myślę, że daliśmy radę zbudować do ostatniej walki, żeby
sposób.
Tak, oczywiście, no niby to poszło szybko, ale właśnie
es- eksplodowało to.
Lepiej szybko niż
lepiej szybko tak, niż to przeciągać
Ale też
na siłę.
nieskończenie.
wychodzimy właśnie z założenia, żeby tego tak nie przeciągać, bo po prostu ludziom zaczyna się nudzić, a tak to wyszło dwie i pół godziny, max trzy, ale cały czas coś się działo. Bam, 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 bam.
Tak, no ale jak, zap- jak zapowiadacie na grudzień trochę więcej walk, więc to siłą rzeczy będzie też trochę dłużej trwało.
Tak, tak, tak.
Eee, no ale mówię, ja się piszę, chętnie przyjadę, jeżeli będzie taka możliwość kolejny raz do was, e, odwiedzę was i tyle co. Życzę e, udanych sukcesów biznesowych Kolejnych fajnych gal, e, samych fajnych walk i oby te walki nie kończyły się jakimiś mocnymi kontuzjami, e, bo tu już też mieliśmy dzisiaj zapowiedź jakichś rewanżów, z tego co słyszałem.
Nie. Yy, Padło hasło, tak, w tej wa- przedostatniej walce w wadze ciężkiej. Zobaczymy co, nie wiemy czy na, czy na grudzień, ale można pomyśleć.
Zobaczymy, co los przyniesie dokładnie.
Walka była fajna.
No i super, oby więcej takich gal i takich pomysłów. Życzę wam wszystkiego dobrego, dzięki za rozmowę.
Dziękujemy super.
Dzięki.
Dzięki wielkie. Partner.